Cześć, z tej strony Kamil Herbuś, a przed nami 18 dzień matematycznej studniówki. Zapraszam. O liczbie x wiemy, że 1/5 tej liczby jest o 2/3 większa od 1/8 tej liczby. Wskaż równanie, które pozwoli wyznaczyć liczbę x. Spróbujmy sami zapisać to równanie. Można to zadanie zrobić, analizując wszystkie odpowiedzi, ale to jest taka okrężna droga. Spróbujmy sami zapisać równanie, które jest przedstawione w postaci tego zdania. A więc co wiemy? Zacznijmy. Wiemy, że mamy liczbę x jakąś, tak? I że 1/5 tej liczby, więc zapisujemy sobie 1/5 tej liczby, a więc 1/5 x jest o 2/3 większa od 1/8 tej liczby. Zobacz, zapisałem 1/5 tej liczby, teraz zapiszmy 1/8 tej liczby. I ja wiem, że to tutaj, to 1/5 tej liczby jest o 2/3 większa od tego. I zobacz, w odpowiedziach wszędzie jest równanie. Więc żeby między tymi liczbami dać znak równości, to do tej liczby muszę dodać 2/3. Dlaczego do tej akurat? No bo ta sama z siebie wiemy z treści zadania, że jest o 2/3 większa od tej. Więc żeby między nimi dać znak równości, to tą mniejszą muszę powiększyć o te 2/3. Ok? Jeśli wiemy, że ty jesteś 5 kilo lżejszy, lżejsza ode mnie, to żeby między nami dać znak równości, między naszymi wagami, to tobie muszę dorzucić 5 kilogramów, ok? Tak samo tutaj. Jeśli 1/5 x jest o 2/3 większa od 1/8 x, to żeby między tymi liczbami dać znak równości, 1/8 x musisz powiększyć o 2/3. Bardzo ważna jest analiza tego typu poleceń, bo w zasadzie większość zadań tekstowych, które są na egzaminie, opierają się o poprawną analizę polecenia i zapisania wyrażenia równania algebraicznego. Ok, no i teraz sprawdźmy, która z odpowiedzi przedstawia to, co zapisaliśmy. Czy to jest odpowiedź A? No średnio. Odpowiedź B? 1/5 x jest równe 2/3 plus 1/8 x, ale zaraz, zaraz, tu pomiędzy 2/3 a x jest mnożenie, my tu nie mamy 2/3 x, więc B jest bardzo bliskie, ale nie, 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 odpada.
I spójrzmy tutaj odpowiedź D, 1 piąta x plus 2 trzecie równe 1 ósma. No nie, bo 2 trzecie jest po prawej stronie i mamy C, 1 piąta x minus 2 trzecie równe 1 ósma x. Cholera, no nie wygląda to tak, jak zrobiliśmy, ale zobacz, przecież mogę przenieść 2 trzecie na lewo i będę miał 1 piąta x minus 2 trzecie równe 1 ósma x i jest всё хорошо, to jest taki zapis, jaki nas interesuje właśnie, tak? No bo 1 piąta x jest o te 2 trzecie większa, więc w zasadzie jeśli odejmiemy od niej 2 trzecie, to będzie tyle samo, co 1 ósma x. Do zobaczenia jutro.